Witajcie. Przez wczoraj Bank Pekao SA ujawnił raport swoich analityków, którzy podliczyli koszty pakietu klimatycznego, który próbuje i narzucić Polsce Unia Europejska programem Fit for 55 oraz kosztów wcześniejszych zgód, które w imieniu Polski udzielił Donald Tusk. Wszyscy widzicie w rachunkach za prąd, że drastycznie one podrożały, ale podrożały dlatego, że w 60% te rachunki to pokrywanie kosztów podatku unijnego za emisję dwutlenku węgla. 60% waszych rachunków to po prostu unijny podatek. Natomiast analitycy banku Pekao wyliczyli, że jeśli mamy wykonać karkołomny plan Unii Europejskiej do 2030 roku, przez najbliższe 10 lat Polska musi wydać 2,5 biliona złotych. 2,5 biliona złotych to 64 tysiące od każdego z Polaków, by spełnić ten plan.